Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z premierą zdrapki Morze Kasy. Koszt zdrapki to jest 5 zł. Z tyłu, jak widzicie, mamy stopnie wygranych. Jest ich aż 9 stopni. Najniższy stopień to jest 5 zł, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli 200 tysięcy złotych. Także co, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. W zdrapce Morze Kasy chodzi o to, że mamy wygrywające liczby i Twoich liczba trzeba znaleźć te wygrywające liczby, to się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Jeżeli na polu Twojej liczby znajdziemy skrzynkę, to też się wygrywa przypisaną do niej kwotę. Także moje wygrywające liczby 33, 29, 9, 22, 24 nie ma, 28 nie ma, 12 nie ma, 17 nie ma, 11 nie ma, 7 nie ma, 35 nie ma, 36 też nie ma, 31 nie ma, 23 nie ma. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Wygrywające liczby 23, 9, 7 i 3. 16 nie ma, 22 nie ma, 7. 7 tutaj mamy, także zobaczmy, ile tutaj jest. 15 zł. 1 nie ma, 2 nie ma, 18 nie ma, 36 nie ma, 4 nie ma, 6 nie ma, 8 nie ma. Ale jak widzicie, tu gdzie jest 7, to jest 15 zł, czyli ta zdrapka jest wygrana. Kolejna zdrapka i moje wygrywające liczby 32, 31, 16 i 35.
33 nie ma. 8 nie ma. 29 nie ma. 14 nie ma. 28 nie ma. 18 nie ma. 34 nie ma. 7 nie ma. Tu mamy skrzynię. To jest 5 zł. I 9 nie ma. Jak widzicie, tu gdzie jest skrzynia, to jest 5 zł. Czy ta zdrapka też jest wygrana? Odkładam ją na bok. Wygrywające liczby 23, 36, 11, 33, 16 nie ma, 6 nie ma, 31 nie ma, 35 nie ma, 12 nie ma, 24 nie ma, 29 nie ma, 14 nie ma, 8 nie ma i 3 nie ma. Czyli ta zdrapka jest przegrana. I już raz ostatnia zdrapka, jeśli chodzi o premierę i moje wygrywające liczby 33, 21, 14 i 4. 22 nie ma, 2 nie ma, 27 nie ma, 32 nie ma, 12 nie ma, 31 nie ma, 1 nie ma, 24 nie ma, 6 nie ma, 16 nie ma. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Także podsumujmy, na zdrapki wydałem 25 zł, a 20 zł udało mi się wygrać, czyli jestem 5 zł na minusie. Także co, moi drodzy, jeśli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić subskrypcję. Także z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć.